Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich Państwa, przede wszystkim turystów, ale oczywiście również Państwa, którzy przyjechali tutaj do nas i wystawiają swoje produkty regionalne. Kolejny rejs, pamiętam, tych rejsów było kilka już w historii Laguny, bo w, w okolicach Głogowa, Nowej Soli, nie wiem, w Cigacicach to chyba pierwszy raz, może się mylę. Natomiast również byliśmy w Słubicach. Zawsze te rejsy cieszą się no, dużym wzięciem wśród mieszkańców i turystów, którzy tutaj mo- mogą obejrzeć, zdegustować i oczywiście y, na koniec kupić te wyroby, bo to jest ważne. Dziś y, na Lagunie gościmy Pasiekę nad Odrą.
Na tą chwilę mamy siedemdziesiąt pni. Oczywiście w tej chwili, żeby mieć taką gamę miodów, trzeba to wywozić, mieć pasiekę wędrowną, czyli to tak po całej okolicy, gdzieś do stu kilometrów jest wszystko wywożone.
W bardzo starym regionie winiarskim. I gdybyśmy się cofnęli właśnie, no powiedzmy jakieś sto lat wstecz, to zamiast tego tutaj drzewostanu na tych skarpach byłoby po prostu winnice, które zaczynały się akurat na tym odcinku od